Jeszcze kilka lat temu y, mierniki grubości lakieru były naprawdę drogimi narzędziami. Mało kto mógł sobie na nie pozwolić. Ostatnio jest zupełnie inaczej. Ostatnio każdy, kto się interesuje zakupem używanego samochodu, może sobie taki sprzęt kupić. Najtańsze mierniki można kupić już za sto do stu pięćdziesięciu złotych. Droższe, całkiem dobre urządzenia około pięćset złotych kosztują. To naprawdę nieduży wydatek, jeżeli zamierzamy kupić samochód i chcemy być pewni, że samochód nie miał w przeszłości wypadku. Chcemy sprawdzić, w jakim stanie jest lakier, czy pod spodem nie ma grubej warstwy szpachli. Że takie urządzenie się przydaje, ale pod jednym warunkiem. Pod warunkiem, że wiemy, jak z niego korzystać. Nie wystarczy przyłożyć ten miernik i odczytać wyniki, bo wtedy niewiele się dowiemy. Trzeba jeszcze wiedzieć, gdzie szukać tej szpachli, w których miejscach ma to znaczenie, czy samochód był ponownie lakierowany, czy nie, a w których miejscach jest to zupełnie bez znaczenia, jest to tylko problem kosmetyczny. Także pokażę Wam teraz, jak posługiwać się miernikiem grubości lakieru. Większość użytkowników mierników pomiary zaczyna od sprawdzenia grubości lakieru na błotniku albo na masce. I rzeczywiście w tych miejscach bardzo często da się znaleźć ślady lakieru podwójnego oraz szpachli, dlatego że to są miejsca, które najczęściej są rozbijane. Tyle tylko, że akurat tutaj ta grubość lakieru, czy ta grubość szpachli nie ma większego znaczenia, ponieważ akurat błotniki i maski to są elementy, które stosunkowo łatwo się wymienia. Bardzo często najgrubsza szpachla jest tam, gdzie uszkodzenia wcale nie były duże i po prostu blacharz zostawił stary element, maskując uszkodzenia szpachlą drugim lakierem. Ważniejsze jest to, jak gruby jest lakier i czy nie ma szpachli na elementach, które są nośne, które stanowią podporę konstrukcji, czyli na przykład na słupkach, na progach. Dach też jest bardzo ważnym miejscem. Jeżeli samochód ma grubo poszpachlowany dach, to na pewno szkoda była bardzo poważna. Cieniutka warstwa szpachli, ewentualnie punktowe ślady szpachli mogą świadczyć o tym, że ktoś maskował ślady po uderzeniach gradu. Jeśli już tu jesteśmy, warto sprawdzić grubość lakieru i ewentualne ślady szpachli na słupkach. Czasem zdarza się tak, że w przypadku bardzo poważnie rozbitych samochodów albo samochodów po dachowaniu yy, opłaca się blacharzom wymienić cały dach i wtedy odcinane są słupki, nakładany jest cały nowy dach i wtedy taką naprawę możemy wykryć, badając, czy na całej długości tego słupka powłoka ma równą grubość. W przypadku nowych samochodów taka typowa grubość warstwy fabrycznego lakieru to jest między osiemdziesiąt a sto dwadzieścia do stu czterdziestu mikrometrów. Czasami na bokach, na dole drzwi ten lakier bywa grubszy, natomiast na dachu tego lakieru może być mniej.
W tych miejscach, czyli na słupkach od wewnątrz, tego lakieru jest znacznie mniej, jest to około pięćdziesiąt mikrometrów. Jeżeli ta warstwa jest znacząco grubsza, czyli na przykład sto pięćdziesiąt mikrometrów, to znaczy, że prawdopodobnie te elementy były już lakierowane. Jeśli na takich powierzchniach jak, jak właśnie maska, błotniki, yy, klapy mamy grubość lakieru wynoszącą dwieście mikrometrów, to znaczy, że samochód był ponownie lakierowany, ale nie szpachlowany. Jeśli to są wartości rzędu trzystu, czterystu, pięciuset i więcej mikrometrów, czyli pół milimetra, to znaczy, że samochód był też szpachlowany. I to już jest gorsza wiadomość. Podwójna warstwa lakieru nie jest straszną wadą, natomiast jeśli samochód był gdzieś grubo szpachlowany, to jest ryzyko, że ta szpachla odpadnie, pod spodem będzie się rozwijała korozja, warstwa szpachli popęka. Także szpachla niedobrze. Podwójna warstwa lakieru, no cóż, no defekt kosmetyczny.